Hej panowie, jestem lokalnym blogerem, chcę zrobić z wami krótki wywiad. Przyjechaliście tu na zaproszenie, tak? A dlaczego wyjechaliście z Rosji?
Uciekamy przed wojną.
Uciekacie przed wojną, cwaniaczki.
Cóż, to nie nasza wojna, ale bylibyśmy zmuszeni na nią iść.
Więc nie chcesz zabijać Ukraińców?
Nie.
A powiedz mi, do kogo należy Krym?
Jesteśmy przeciwko konfliktom.
Nie, powiedz mi, do kogo należy Krym? Jest rosyjski?
Do Krymian.
Krym do Krymian, nie do Ukrainy?
Kto to wie?
A Donieck, Łuhańsk?
Donieck i Ługańsk to również terytoria ludzi, którzy tam żyją.
No patrzcie, jak odpowiadają, patrzcie. Mówią, to są terytoria ludzi, którzy tam żyją. A Pawłodar czyj, powiedz? Pawłodar czyj? Czy to trudne pytanie?
Pawłodar? Nie umiem ci powiedzieć.
Co, Pawłodar to nie kazacka ziemia?
Oficjalnie to oczywiście Kazachstan.
Oficjalnie? To jest jakieś nieoficjalnie, tak?